Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night,
Mury na końcu wyglądają jak góry.
Pogoda nie jest najlepsza, ale jedziemy z Oxford na Walię, bo zobaczyliśmy na meteoradarze, że tam ma być ładnie. 3 tygodnie nigdzie nie byliśmy, bo nie mieliśmy wspólnych weekendów, ale teraz już jesteśmy gotowi na to, żeby jechać. Jest piątek, będzie pewnie trochę ruchu na drogach, mokro. Zobaczymy, jak to się wszystko nam ułoży. I już jesteśmy na autostradzie. Ciemno wprawdzie, ale zostało nam jeszcze tylko 50 minut jazdy. Gdzieś tam dojedziemy starym mostem na 48 nad kanałem bristolskim i zatrzymamy się za Chipstone. Tam już pineskę nam wysłał Sławek. I jedziemy zobaczyć, gdzie oni tam stoją. Mówi, że jakiś strasznie dziwny parking w lesie i stoją sami. No ale na dzisiejszą noc starczy, a rano pojedziemy sobie gdzieś w ciekawsze miejsce. Jedziemy po ciemku. Jeszcze 30 minut do Sławowana. Będzie. Pokaż się tam do kamery, jak ty tutaj obserwujesz, nawigujesz. O kurde, ale wiatr. O, wiatrzysko się zerwało, no, aż mi vanem rzuca. Dobra, kończymy nagrywanie, musimy się skoncentrować na drodze. I proszę Państwa, welcome to Wales. Walia. Zaczyna się dziwny język. Jesteśmy w Chepstow i jedziemy sobie, tak wygląda miasteczko walijskie, pierwsze za mostem.
Dojechaliśmy na miejsce i <clears throat> po kolacji tak wygląda godzina 24. Oglądamy sobie filmik, rano idziemy na spacer. O, no i meteoradar pokazywał nam ładną pogodę w Walii. I tak się rano obudziliśmy. 1 marca. O, 2 marca. A tutaj nie widać końca śniegu. I nie widać świata. A mieliśmy iść sobie na wycieczkę. O, na zewnątrz tak wygląda.
Się wziął.
Kanał Zero oglądamy. Zobaczyć, co tam się dzieje. A tu, no co, poranna rutyna. Trzeba zrobić jakieś śniadanko, czyli jajcówę z szyneczką. O, Brytyszek. No i co, i tak to wygląda. Czekamy, aż troszkę śnieg przestanie padać i idziemy zaraz na spacer. O, i tak wygląda poranna kawka i herbatka. A tu już robimy jajecznicę. Proszę bardzo. Co byś chciał? Śniadanko? Takie śniadanko mamy. O, Sławomir przyszedł w odwiedziny, ale on o tej porze nie je, nie chce się załapać. Tam jego wanik stoi, już powoli zaczyna się odśnieżać. Mama je. Pies też chce jeść. No i tak zrobiliśmy sobie pierwszą wycieczkę po 3 tygodniach. Wygląda ślicznie, ale jak to będzie, to zobaczymy. No. Ale trzeba z rana z psami na spacerek iść. Benji, no nie sikaj, w obiektywie jesteś.
Ładne widoki są, jak jest pogoda. Ale dzisiaj nie ma widoków. To jest miejsce w Walii, nazywa się Devil's Pulpit. Dzikie koniki. W krzakach. Tablica informacyjna, proszę bardzo. Zobaczymy, co tu jest. Co tu pisze. Park Tidenham Lowland Heath Project. No kurde, faktycznie. Hit. Zobaczmy jeszcze, gdzie jesteśmy. O, to jakieś tutaj zabobony były. O, koniki to widzieliśmy. Proszę bardzo. Tak to wygląda. O, i do tego zameczku dzisiaj sobie pojedziemy. I zobaczyć, co to tam jest. Tak on wygląda. To, co zostało po zamku. O, a taki widok jest z drugiej strony parkingu. Znaczy byłby, gdyby nie było cały czas zachmurzenia. A tutaj damy wam na ten parking. Parking wygląda w ten sposób. Także jest dość duży, fajny, płaski. Można się spokojnie przespać, ruchu nie ma na ulicy. Za darmożkę. To pineskę wam przyślemy, gdzie to jest. Zobaczyć, gdzie tu będzie dalej, co tu nas spotka. Sławowan przodem. Sławek w prawo. O, no dobrze, w prawo, w prawo.
Jedzie w prawo.
Taki weekend nasz tutaj.
Miałeś powiedzieć, że to prawo, tak?
Tak, tak.
Miało być słońce, mamy zimę.
Miały być długie spacery, a będzie długa jazda. No. Devil's Pulpit nas ominął. Byliśmy zobaczyć sam kawałeczek z psami. Straszne błoto. Nie dość, że śnieg, to jeszcze błoto. Jest temperatura około 3 stopni. Także nie jest jakoś szczególnie zimno, ale ilość śniegu, która napadała, zrobiła takie bagno, że nie było sensu iść.
Jedziemy teraz do Abbey Castle. Połazić trochę z psami. Jakby nie padało, puścimy drona. Ale nie wygląda na to, żeby przestała. Śniegu jeszcze raz, że nie latałem dronem, a drugi raz, że tak jak czytałem, nie zalecają. Mini 2 jednak nie za bardzo nadaje się na wilgotną pogodę, ma otwarte silniczki. Ale mgła się robi coraz większa. I zamiast śniegu deszcz pada.
I teraz koniec zimy.
No właśnie mówiłem do Iwony, że od razu trochę z góry zjechaliśmy, od razu śnieg się skończył, deszcz się zaczął.
Dobrze, że zdążyliśmy fotki zrobić jakieś.
Jedziemy dalej. Mówili jedź, będzie ładna pogoda, jedź, odpoczniesz. No i wjeżdżamy sobie do Chepstow. Tak to wygląda. Mamą Sirwith.
O, popatrz, jak pięknie z prawej i z drugiej strony. I ten most biały jest po prawej.
Jest.
Myśmy przez niego przejeżdżali wczoraj.
A, no ładny mostek, no fajne. No ale tutaj kozacko wygląda, no. O.
I zameczek też po prawej jest.
Praktycznie, ale ludzie chociaż przepuszczają inne samochody, także jest nieźle. I tak nas nikt nie ogląda, ale pozdrów ich. O, parking wygląda tak. Królewna już tutaj wychodzi z Benjim. O, a tutaj widzimy parking i zamek tutaj. No i pójdziemy zobaczyć za chwileczkę. Niestety pada, także drona nie popuszczamy. O, piękne by były zdjęcia z drona, ale niestety nie ma.
O, a tam jest Devil's Pulpit. Tam mieliśmy iść. Ale niestety pogoda nie pozwoliła. Idziemy do środka zobaczyć. A tu czapla sobie łazi. A to próbka walijskiego. Pierwszy akapit walijskiego i pierwszy akapit angielskiego, jakby ktoś po walijsku nie zna. Ja nie znam. No, troszkę musieli się namęczyć z tymi oknami, żeby je zrobić w taki sposób. Swoją drogą artyści. Nie, to jest nazwa tego baru tu, wiesz? Parking The Anchor Inn, kotwica. Pusto Warszawy. Kurde, kawał metraża, że tak powiem, nie? No. Yeah, this weather is so, so bad today. There's a nice shop here. O. Przy samym wejściu mamy taki sklepik, jak przy każdym właściwie muzeum, gdzie można sobie kupić różnego rodzaju pamiątki. Z pieskami można wchodzić. Dog friendly. O, wyroby regionalne.
Nie ma piwa, nie ma.
Piwo. Od razu piwo. Sok byś jakiś kupił. A tu w lodówce mamy ekologiczną kolę. Botanik cola.
Delivery. Takie łyżeczki można sobie kupić. Proszę bardzo. Za jedyne 14,25. Walijskie flagi. Proszę bardzo. O, nowe. Gitara. I tak wyglądają koszuleczki.